Wskazówka numer dziesięć. Każdy z nas ma swoją hierarchię wartości. Ona jest tylko nasza i nie ma takiej samej u kogokolwiek innego. I zgodnie z tą swoją unikatową hierarchią wartości masz prawo ustalać swoje priorytety. Masz prawo decydować, co jest dla ciebie ważne, co jest na pierwszym miejscu w twoim życiu, ale nie zapomnij o tym, żeby zadbać o siebie i swoim potrzebom nadaj status priorytetowy. Zadanie dla ciebie. Napisz, jakie są twoje potrzeby. Czego potrzebujesz, by czuć się szczęśliwym i spełnionym w życiu osobistym? Czego potrzebujesz, żeby dobrze funkcjonować w pracy, żeby ci tam dobrze było? Nie wstydź się swoich potrzeb. One są ludzkie, one są twoje, one są dobre. To co? Podejmujesz się tego zadania?